Cześć wam. To mój obiad. To mam kompot. Kompocik. A tu mam pierwsze danie, tu zjadłem. Miałem zupkę owocową. A tu mam sos z kluseczkami. Zajebiste jedzenie. Kluseczki i świderki z sosem i z warzywami. Ja mam dietę. Już chodzę, biegam już. No i jeszcze muszę przejść troszeczkę tutaj różnych. No i za tydzień w czwartek wychodzę. Mm. Już rowerem mogę jeździć. Będę musiał sobie rower chyba kupić. Zasuwam jak przeciąg te wszystkie rowerki, co są na gimnastyce, to rozwalam. Po górkach, po górkach, po ciężkich idę jak rakieta. Z kulem noga już elegancko. Normalnie chodzę. Jak nóżka zrobiona, jak ta lala. Dzisiaj spróbuję pochodzić po schodach. Z góry na dół, z góry na dół. Jeszcze mi trochę nie wychodzi tak po schodach. Ale po równym idę jak przeciąg. Hmm. Dobra, co wrócę do pracy. Tak, wychodzę za tydzień w czwartek. Między zwolnieniem mam rehabilitację. Tak sobie załatwiłem. Żeby z zwolnienia wrócić już cały skonstruowany i dobry do pracy. Będzie super. Wrócę do Was, to się martwicie. Nie martwcie się. Na, yy, na emeryturę nie idę. Wszystko jest zgłoszone. Chodziło mi tylko o nogę, bo noga była niesprawna. A wszystko jest ok. Zwolnienie mam do dwudziestego dziewiątego września. Później wstępne badania i do pracy. O ile będę... <laughs> Muszę schudnąć. Muszę się zważę, zobaczę ile, ile ważę. Żeby wejść na cacy. Cały czas mi to robią gorączkę i gorączki nie ma. Dobrze jest. Na rowerkach idę jak rakieta. Bo bym się ścigać rowerem. Tak szybko jeżdżę. Ale muszę teraz na rowerze się nauczyć jeździć. Dawno nie jeździłem. Na takich stojących zasuwam, ale jakby to było na szosie, to nie wiem.
Pozdrawiam Lubelski Węgiel Bogdankę S A. Pole nad Rybie. Dla moich przyjaciół pozdrowienia. Dla dozoru. Dla przodu, dysponentów oraz dla Was ciężko pracujących na swoje rodziny życzę Wam dużo zdrowia. Pozdrawiam Was wszystkich. Pole nad Rybie górą.